Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie z nad wody. Idę troszkę poleżeć. Jak widać, choć kamera tego nie oddaje, dzień jest dość mglisty. Przyjechałem później dzisiaj. Jest około godziny dziewiątej. Dlaczego wspominam, że dzisiaj? Ponieważ to będzie już trzeci mój dzień tutaj. Dwa poprzednie średnio, więc liczę, że może dzisiaj się uda. No muszę wam powiedzieć, że idę nagrywać gęgoły i bielaczki. O ile gęgoły udało się już nagrać i zrobić im zdjęcia, to bielaczki niestety nie.
Jeśli chodzi o zdjęcia, to z całą pewnością wyglądają ciekawiej, ponieważ jak wiecie, A jeden i pięćdziesięciomilionowa e, matryca pozwala na dobre, niezłe kropowanie. Tak, jeśli chodzi o wideo, to niestety obiekty są dość daleko, ponieważ kaczuchy trzymają się środka jeziorka i niestety nie chcą podpłynąć bliżej. Eee, aczkolwiek liczę, że dzisiaj się uda <laughs> i podpłyną troszkę bliżej. E, miejsce to Mikoszewo. Na, niestety na Nogat na razie nie mogę pojechać, ponieważ przez jakiś czas wiatry pchały wodę z zalewu i z zatoki do Nogatu, przez co poziom był bardzo wysoki. Teraz ta woda powoli schodzi, niemniej jednak wszystko jest w mule, więc na razie sobie odpuszczę leżenie tam, ale myślę, że jak tylko się ustatkuje wszystko, to, to wrócę i ponagrywam trochę z Nogatu, ponieważ no, po pierwsze mam bliżej, po drugie te ptaki widzę, że pływają troszkę bliżej. A tutaj spójrzcie, piękne okoliczności przyrody. Cudownie. W tamtym miejscu, jeśli poszedłbym tam, to doszedłbym do jeziora i ostatnio wchodząc widziałem tam bardzo dużo różnych zwierząt, nawet ptaków, takich jak czaple. E, było bardzo dużo danieli. Czekajcie, wejdę tam, zobaczę, może, może uda się coś zrobić. Choć to jeziorko zamarzło i te czaple, nie wiem jak one sobie pobierały pokarm stamtąd, ale siedziały po prostu w, w tym miejscu, mimo lodu. <laughs> O, miejsce jest fajne. Naprawdę fajne. Jest tu bardzo dużo ścieżek wydeptanych przez, przez sarny, jelenie, łanie, daniele. <laughs> Ostatnio, w ostatnim filmie muszę wam powiedzieć, że pomieszałem nazwy i, i dostało mi się ochrzan. <laughs> Że nazywam zwierzęta nie tak jak powinienem. No tak, ale tam wiecie, ja tam się lubuję w ptakach, nie? <laughs> A jeszcze zamarznięte. Spójrzcie. Sikory latają. Wszędzie. U, bardzo dużo. Słyszycie? Jakiś drapieżnik może przeleciał, bo bardzo dużo ptaków się zerwało. No nic, lecę na plażę, bo późno przyjechałem, więc nie ma na co czekać, trzeba lecieć. Do zobaczenia z plaży. A więc tak, moi drodzy, jestem na stanowisku. No i zobaczymy, może coś będzie się działo dzisiaj. Jak tylko coś e, wpłynie ładnie, to od razu z wami się łączę. A więc do zobaczenia. Mam nadzieję, do zobaczenia za chwilę.
Właśnie podpłynęły mm, perkozy rogate, więc super. Zrobiłem kilka zdjęć. Na film już chyba czasu nie zdążyło, co chciałem nagrać film, to akurat mi skakiwały pod wodę. Mam nadzieję, że jeszcze uda się nagrać je. <laughs> Ale jestem zadowolony. Super. Super. No i tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Kaczuchy zaczynają pływać. Ja się trochę odkryłem <laughs> już, muszę wam powiedzieć, bo praktycznie nic się nie działo. A teraz akurat jak już muszę jechać do domu, to yy, przypłynęły i zaczynają pływać tutaj w okolicy. No nic. W każdym razie myślę, że troszkę materiału mam. Nie najlepszy, ale jak na styczeń myślę, że nie można narzekać. Więc mam nadzieję, że film Wam się spodoba. A ja idę jeszcze może do lasu, strzelę sobie herbatkę jakąś i posiedzę chwilę, dziesięć dwadzieścia minut, za czym może uda się coś w lesie jeszcze zrobić. O, mgły się cały czas utrzymują. Przyszedł mróz, zaczęła się robić szać. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale pokażę Wam. Więc no będzie <laughs> Będzie cudowny klimat, muszę wam powiedzieć, jeśli, jeśli e, przyjdzie taka szać na drzewach. E, co mogę powiedzieć? No, dzisiejszy dzień e, dość udany. Zrobiłem e, fajne zdjęcie, wydaje mi się, e, perkozów rogatych, e, gęgoły. No wiadomo, że zawsze chciałoby się lepiej, ale światełka dzisiaj absolutnie brak. Jak i wczoraj, tak i przedwczoraj również. Eee, przez tą mgłę wydaje się, że jest trzydzieści razy zimniej, muszę wam powiedzieć, przez wilgoć powietrza prawdopodobnie. Więc długo człowiek nie poleży. Co ciekawe, zaczęło też wiać, a mgła wciąż jest. Eee, no i, no i cóż mogę wam powiedzieć jeszcze, moi drodzy. Nie chciałem zbytnio się też nagrywać, bo wiecie, jak człowiek się rusza, a takie najmniejsze ruchy jak sięgnięcie po kamerę, czy, czy, czy wiecie, nie, uniesienie głowy, ten materiał, jak jesteśmy przykryci, wiadomo, on się też porusza i no i e, trochę to odstrasza ptaki, a więc e, no nie nagrywałem się zbytnio. Wiecie co, tak w sumie chyba planuję, że kupię ten namiot snajperski od e, naszego e, polskiego producenta Hugi, e, bo, bo tam jednak można trochę się pokręcić pod szmatką, nie za bardzo. Zresztą ja widziałem efekty, kiedy starałem się nie ruszać, że te ptaki podpływały, podpływały, podpływały. Wystarczyło się tylko poruszyć. Wiecie, ten materiał troszkę poszedł góra, dół, na boki i już od razu ptaki pod wodę i odwrót, nie? Także, także tak to mniej więcej wygląda i chyba powiem wam szczerze, pomyślę o tym namiocie snajperskim. Eee, no i to tyle by było. Filmów zbyt dużo nie mam, muszę wam powiedzieć, a to jak zawsze ostatnio, bo jeśli mam okazję zrobienia zdjęć, to kurczę, akurat wiecie, to są sekundy, nie jest tak, e, bynajmniej u mnie w moim przypadku, że leżę, leżę i ten ptak kręci się wokół mnie przez dłuższy moment. Zazwyczaj to jest przepłynięcie i e, po prostu robię zdjęcia. Tak zaraz daję dyla pod wodę i leci sobie dalej wzdłuż. Więc tak to mniej więcej wygląda. Przepraszam. No, <laughs> tak się dzieje, jak zapomnicie wyłączyć dźwięk w, w telefonie. <laughs> Przepraszam za te świerszcze. No, no w każdym razie e, tak to mniej więcej wygląda, że, że e, filmy będą troszkę z dalszej odległości i bardzo krótkie chociażby, jak e, jeśli tyczą się perkoza rogatego, bo, bo tutaj dosłownie on przepłynął tylko w, w, koło mnie i, i tyle.
Choć i tak mam szczęście, bo z tego co wiem, on się trzyma e, między łabędziami tam e, na środku tego zbiorniczka, więc e, miałem szczęście, że podpłynęły dość blisko. No, mówiłem, że dwa dwa pięć zacznie się dużo lepszej. <laughs> dwa tysiące dwudziesty piąty. No, tak jest. Jest lepiej, widać już efekty. <laughs> Mam nadzieję, że się tak utrzyma, że to, co będę chciał, to... No, się przepraszam, no, to, co sobie zaplanuję, to, to będzie się w miarę udawać. No nic, lecę jeszcze herbatkę sobie spiję w lesie i zobaczymy, może jeszcze się coś uda, nie? <laughs> No. Nareszcie czas na kawkę. Jest gdzie usiąść. Dzięcioł stuka. Coś tu po krzakach chodzi. Coś tutaj syczy. <laughs> Nie wiem, co to za zwierz, ale e, słychać jakby syczenie. I to nie ptak. <laughs> Bardziej, bardziej coś takiego, wiecie. No w każdym razie gdzieś tu jeszcze dzięcioła słychać. No ciekawe, może uda się jeszcze coś zrobić. Po drodze do auta. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że jak wilgotność powietrza... Czekajcie, wezmę trochę w dół kamerę. O. Jak wilgotność powietrza jest wysoka, tak jak teraz mam, bo mgły są, to, to muszę wam powiedzieć, że strasznie, strasznie zimno. Szczególnie jak się tak rusza, e, rusza, a szczególnie jak się tak leży bez ruchu, oczywiście. Herbatka wypita, dzięcioł też zamilkł, więc można wracać dalej. Ech. Nic, jadę, jadę do domu i zacznę składać film dla Was. Mam takie jedno swoje ulubione zdjęcie, kiedy Gięgoł wystartował z wody i E, wiecie, odbija się łapami od wody. E, bardzo mi się podoba to zdjęcie. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. E, skrzydła są lekko e, rozmazane. Nie są e, takie, wiecie, zamrożone. I ostatnio nawet przebyłem rozmowę taką ze, z moją bardzo dobrą koleżanką. E, pytałem się, jak myślisz, które zdjęcie jest fajniejsze? Takie ze skrzydłami rozmazanymi, czy, czy z takimi skrzydłami, wiecie, zamrożonymi? I ona stwierdziła, że fajniejsze, jak są trochę bardziej takie rozmazane, ponieważ widać wtedy ten ruch. No i muszę wam powiedzieć, że coś w tym jest, bo też przeważnie bardziej mi się podobają, e, kiedy te skrzydła są tak lekko poruszone. Choć nie we wszystkich zdjęciach oczywiście. No, tutaj e, akurat na tym zdjęciu to zbytnio nie miałem wyjścia, bo e, pogoda była wtedy bardzo, bardzo ciemna, pochmurna i naprawdę już na takich, e, na takim czasie robiłem, gdzie, gdzie te skrzydła, żeby zamrozić, to musiałbym na bardzo, na bardzo wysokim I S O pracować. Ale wiecie co, mi faktycznie te zdjęcia z takim lekko poruszonymi skrzydłami też wchodzą. <laughs> No i zapraszam już Was teraz na zdjęcia, a ja z tego miejsca żegnam się z Wami i życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim dużo wyjść w teren, bo to jest najlepsze lekarstwo dla nas. <laughs> No, e, oczywiście, jeśli możecie, to komentujcie, dajcie kciuki w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa!